Wielkimi krokami zbliża się trzeci Nadwiślański Fashion Week. To modowe wydarzenie odbędzie się w pierwszy weekend sierpnia. Nadwiślański Fashion Week to jedno z większych wydarzeń modowych w regionie. Z roku na rok cieszy się coraz wyższą rangą. Za ten krzyk mody odpowiedzialna jest Fundacja Artystyczna Gamon, której udaje się wszystko zorganizować przy wsparciu organizacji pozarządowych, samorządów, instytucji kultury i innych partnerów. Nadwiślański Fashion Week rusza w piątek, piątego sierpnia.
Zaczynamy w Tarnobrzegu, pokaz mody nad jeziorem, pierwszy taki pokaz nad jeziorem, gdzie przyjadą projektanci z całej Polski. Joanna Horodyńska go poprowadzi, ale też będą goście specjalni, ale to jeszcze nie chcę zdradzać. Później mamy Stalową Wolę w pięknym muzeum C O P u. Porozmawiamy o modzie, architekturze, no i Sandomierz na koniec, na, w niedzielę, piękny ratusz, modelki. W tym roku zgłosił się ponad setka dziewczyn i modeli również. Zostało wyłonionych sześćdziesiąt siedem osób, więc spora ekipa, więc pokażemy nas, pokażemy nasze kolekcje, pokażemy nasz potencjał, pokażemy siebie, jak fajne jest Podkarpacie i Świętokrzyskie.
Przygotowania do tego modowego wydarzenia trwają. W ramach nich w minioną środę w Stalowej Woli odbyły się sesje zdjęciowe.
Chcemy pokazać piękno architektury, modernizmu, art deco, które widzimy tutaj w Stalowej Woli. Modelki pozowały w kolekcji mojej, jak i Kowalowych. Przed aparatem oczywiście Mariusz Dyszlewski, Roman Śmiechowski, Aneta Opalińska, więc efekty będziemy mogli zobaczyć zapewne na plakatach, w materiałach promocyjnych, ale taki główny, główny efekt przy prezentacji przygotuje Miejski Dom Kultury w Stalowej Woli. Podczas debaty Moda i architektura zobaczymy wszystkie zdjęcia i na podstawie tych zdjęć będziemy mówić o modzie na Podkarpaciu, modzie w Stalowej Woli, ale i architekturze, która jest w tym mieście bardzo widoczna.
Sesje zdjęciowe odbywały się w hotelu Hutnik oraz na terenie wokół niego. Cztery doświadczone już modelki w specjalnie dobranych stylizacjach były barwnym ogniwem podkreślającym niepospolitą architekturę miasta.
Jestem z siebie e, bardzo dumna, bo dałam radę. Tak samo dziewczyny, też chciałabym im tutaj z miejsca pogratulować. Jeśli chodzi o fotografów, też mi się bardzo podobało, bo e, mieli też taki mój styl. Nie zawsze zdjęcia mi się podobają, a tutaj jak e, patrzyłam, e, wszystko było jak najbardziej okej. Najtrudniejsze w mojej pracy to w sumie takie zmienianie osobowości. E, nie zawsze robię to, co mi się podoba. I też się muszę do tego jakoś przyzwyczaić, e, przełamać się. Tak samo dzisiaj e, były style również sportowe. Nie jest to mój żywioł, aczkolwiek no jakoś się udało. Zdjęcia też wyszły fajnie.
A były dzisiaj style, w których się dobrze czujesz?
Tak jest, właśnie ten. <laughs> E, czyli takie bardziej eleganckie, wystawne.
Makijaż modelkom wykonywała Ewelina Sudą, kolczyki będące elementem stylizacji wykonała projektantka biżuterii Donata Marczak.